No i tak, dzisiaj będziemy wysyłać paczkę do kanału WD Warsztat. Zapraszam do kolegi. Co mu tam wyślemy? Wyślemy mu nową wagę. Wagę dostanie chłopczyk z takim displayem białym. Identycznym jak u mnie. Oczywiście. Mówił, że potrzebuje wagi. To wysyłam mu wagę, bo mam zbędną, bez baterii. Taką oto w pudełku jeszcze. Tak, popakujemy. Kolega WD Warsztat zawsze robi recyklingi, więc przyda mu się trochę kabelków. Tak. Oskaruje sobie chłopczyk. No jeszcze co mu tutaj dorzucimy do tego. Dorzucimy mu USB ładowarkę do samochoda. Gdzieś to tu będzie latało, przyjacielu, w tym. No i list do przeczytania. List do przeczytania oraz coś tam z elektroniki. Będzie miał do rozbiórki chłop. No i co? Zważymy tą paczkę. Ile to będzie miało? 2 kg. Nie widać, ale jest 2 kg. Więc paczka powędruje do kolegi z kanału WD Warsztat, więc będzie otwarcie tam na tym kanale. Zapraszam bardzo serdecznie do kolegi. Trzeba się wspierać. Jeszcze chcę kiedyś wysłać jedną paczkę do Siemandero. Też mam trochę kabli dla niego i dla przetopu takie grzałki. To jest paczka do kanału WD Warsztat. Głównie mu chciałem wysłać wagę. No i kabelków się trochę nazbierało, więc pakujemy i wysyłamy. No, paczka ma trochę więcej, 3600 gramów, napiszemy 4000, więc taka paczka wędruje do kanału WD Warsztat. Więc zapraszam wszystkich na otwarcie i do tego kanału. Ja dzisiaj to wyślę, on mi wyśle kod, ponieważ ja jestem z Czech. No i pieniążki już są zapakowane w tym do zapłaty tej wysyłki. Jeszcze się muszę dogadać z doktorem Siemandero o wysłanie też dalszej paczki, jak mi się uzbiera, to mi potem wyślę screena i będzie. Więc ta paczka wędruje do WD Warsztat. Zapraszam wszystkich. Do widzenia.